Przepraszam wszystkich, jakaś pani pomyliła domy. Tak, ludzie odbierają takie zachowania na poziomie właśnie emocjonalnym i po prostu to się czuje. Jeżeli ktoś się zmienił, to to się czuje. Jeżeli chodzi o moich współtowarzyszy, kurwa, niedoli, znaczy w klinice odwykowej, bardzo łatwo było stwierdzić, na kogo terapia działa, a kto tylko pali głupa. Dlatego, że takie rzeczy no po prostu, kurwa, dało się wyczuć. Nawet w drobnych gestach, tak jak, kurwa, sięgnięcie po długopis, kiedy ktoś prosił nas, żebyśmy coś napisali. Niektórzy ludzie, kurwa, brali go niechętnie, dlatego że nie lubili uzewnętrzniać się za pomocą języka pisanego. A niektórzy sięgali po niego z niechęcią, dlatego że był to dla nich po prostu kolejny, kurwa, według nich niepotrzebny wysiłek, bo znowu, kurwa, trzeba coś robić, a już tak dobrze szło, już mogliśmy, kurwa, tę sesję skończyć nawet nie pytani tego dnia. Więc to były inne rodzaje niechęci i to, kurwa, widać od razu. Więc nasze życie no, zyska naprawdę wiele, jeżeli postanowimy się zmienić naprawdę. To jest coś, czego, kurwa, nie da się przecenić. Po prostu zaczniecie żyć, czego do tej pory, kurwa, nie doświadczaliście. Jesteście nałogowcami, więc wasze życie było dyktowane przez coś. A teraz poczujecie, kurwa, wolność w tym życiu i no, jest to coś, czego przecenić się nie da. Tak jak mówiłem, ta wolność potrafi być przerażająca, ale im dłużej się z nią obcuje, tym piękniejsza się staje. Także ja bym tak odpowiedział na to pytanie, że będziecie wolni. No i powiedzmy, chuj, zrobimy jeszcze czwarte pytanie. Czy chcę, żeby no, te złe cechy charakteru były usunięte?
I czy jestem w stanie, to znaczy czy jestem gotów, czy gotowa w końcu odpuścić. Kurwa, to jest ciężka kwestia. Może się wydawać kwestią dość oczywistą, ale jak już mam nadzieję, zdążyliśmy się kurwa nauczyć, te najbardziej oczywiste kwestie są najtrudniejsze. No i ta jest dość problematyczna, dlatego że bardzo wiele osób podczas terapii, której formą są również kroki, bardzo wiele osób strasznie kurwa boi się zmiany, dlatego że czuje lęk wynikający z utraty świadomości. Nie kurwa świadomości, z utraty osobowości może, no coś takiego. Czy samoświadomości. W sensie kurwa oni boją się zmiany, dlatego że obawiają się, że zmienią się na tyle, że sami siebie nie będą poznawać. Kurwa, nie, ten lęk nie jest bezpodstawny. Faktycznie, jeżeli źle to zrobimy, to kurwa możemy stać się kompletnie kurwa kimś innym i niekoniecznie lepszym. Bardzo wiele osób podchodzi do terapii, <clears throat> tak jak mówiłem wcześniej, jak do <clears throat> czegoś, czego nie powinno się podważać, nie powinno się kwestionować, nie powinno się w ogóle, kurwa, złego słowa powiedzieć na ten temat i ślepo podążać, kurwa, ścieżką, którą wybrało już przecież, kurwa, tyle milionów osób. Efekty są różne. Jeżeli jesteście ludźmi inteligentnymi, to pewnie się w tym aż tak bardzo nie wiem, nie zatracicie, ale można się zatracić. I faktycznie zmieniamy się w ludzi, kurwa, wchodzących, nie wiem, jakichś kurwa pastorów, którzy całe swoje życie podporządkowują terapii i o niczym kurwa innym nie można z nimi pogadać, albo każda rozmowa, którą się zaczyna, zmierza kurwa w tym kierunku i zawsze kończy się tym jebanym nawracaniem na dobrą drogę. To jest przyjebane zachowanie. To jest tak samo toksyczne jak nałóg. Dlatego, że po prostu staje się nowym nałogiem.
Ta taka, kurwa, bogobojność w kontekście terapii jest również zabójcza. Czasami na spotkaniach da się, kurwa, właściwie na większości spotkań można bez problemu, a nie da się, można bez problemu wyczuć atmosferę taką, kurwa, trochę sekciarską. Wszyscy tam siedzą i tak, kiwają głowami. Kurwa, tam wystarczy wejść i zacząć pierdolić to, co oni chcą usłyszeć i jesteście, kurwa, jesteście jednym z najbardziej wartościowych członków, kurwa, społeczności. To jest tak proste, że aż, kurwa, beka w ogóle z tych ludzi. Ja nie wierzyłem, kurwa, no. Niektórzy ludzie, którzy konkretnie walili w chuja w klinice, kiedy ja w niej również byłem, kurwa, rozsiadali się na tych spotkaniach jakby, kurwa, dawali przedstawienie. I to było dla mnie oczywiste. Natomiast zostawali automatycznie jakby zaaprobowani przez społeczność i nie dość, że to jakby automatycznie uzyskiwali, kurwa, sympatię każdego i jeżeli było coś, nie wiem, kurwa, jakby do załatwienia, czy był jakiś konflikt, to zaufanie, którym obdarzano te osoby, było o wiele większe niż ludzi, którzy byli tam po prostu, kurwa, szczerzy. Więc jest dla mnie, no te kwestie też będę omawiał w przyszłości, dlatego że to, kurwa, jest bardzo ważne, żeby się nie poddać się temu, tej atmosferze, dlatego że dla mnie to jest, kurwa, zakłamanie, czyli pierwszy i najważniejszy wróg, kurwa, terapii, którą chcecie przejść z sukcesem. I z tego, co wiem, te właśnie osoby, dlatego że no, pozostaję w stałym kontakcie z niektórymi ludźmi z mojej grupy, te właśnie osoby, o których teraz powiedziałem, kurwa, są już po drugim czy trzecim nawrocie. I kurwa już ich nawet nie chcą przyjąć, dlatego że no, jest taka, znaczy to zależy, tak, no, teoretycznie można kogoś, kurwa, do kliniki przyjąć niezliczoną ilość razy, ale jeżeli okoliczności są jakby no, ocenione przez terapeutów na niekorzystne, to kurwa nie macie tam wjazdu. I chuj. Więc tyle właśnie, kurwa, warta jest sztuczna aprobata ludzi przytakujących, kurwa, kłamcom. I Jeżeli chodzi o ten właśnie punkt, to trzeba bardzo uważać na to, żeby nie zatracić się ślepo w tym całym, kurwa, systemie nowych wartości, czy w nowym systemie starych wartości, dlatego że jeżeli zrobicie to źle, to to nie będzie działać. Więc czy jesteśmy gotowi, kurwa, na to, żeby te złe cechy charakteru zostały usunięte? No trzeba sobie odpowiedzieć na pytanie, jak bardzo je, kurwa, w sobie cenimy. I czy jesteśmy gotowi na to, żeby zacząć żyć no, bez ich, kurwa, wpływu na nasze życie. I ile nas będzie kosztować, żeby się temu wpływowi przeciwstawić. I jak to zrobimy, kurwa. Więc jeżeli ktoś, no nie wiem, jest na tyle, kurwa, słaby, że cały swój obraz samego siebie, samej siebie opiera na tym, jak reagują na niego czy na nią, kurwa, ludzie, znajomi, czy tam, kurwa, obcy, a reagują dobrze tylko wtedy, kiedy jesteśmy, kurwa, bezczelni, kiedy jesteśmy ignorantami, kiedy, kurwa, pokazujemy, jak bardzo mamy na wszystko wyjebane, że pierdoli mnie to, co ty mi tu, kurwa. Jeżeli to jest podstawą naszej samooceny, to jak najbardziej będzie nam w chuj trudno z tego zrezygnować. I właściwie nie wiem, czy kurwa, czy będzie to możliwe dla takich osób. Dlatego, że tu problem jest o wiele głębszy niż u nałogowca kurwa, który zniszczy sobie życie przez wódę, ale jak przestaje pić, to jest, kurwa, w miarę normalnym gościem, czy tam kobietą. I nie potrzebuje takiej, kurwa, takich zachowań. Jego życie opiera się na czym innym, więc takim ludziom jest o wiele łatwiej usunąć te wadliwe cechy charakteru, dlatego że polegają one na czym innym. A jeżeli ktoś no, stawia się całe życie w sytuacji takiej, że jakby pozytywny feedback z otoczenia był również swoistym nałogiem, a zapewniały go zachowania kurwa destrukcyjne, to bardzo ciężko jest zrezygnować z takiej sytuacji, bardzo ciężko sobie odpowiedzieć na takie pytanie no twierdząco, czy chcę, żeby to było usunięte z mojego życia. Wtedy kurwa dla takiej osoby może to wyglądać w taki sposób, że tracimy swoją osobowość, tracimy swój charakter i nie jesteśmy, no i przestajemy być sobą, a to jest kurwa najgorsze. No, patent tutaj polega na tym, że kurwa właśnie nie, że dopiero kiedy te cechy zostaną usunięte, dopiero dowiadujemy się, kim my jesteśmy. I to jest też przerażające, bo jeżeli nie mamy pojęcia o tym, kim jesteśmy, to spotkanie z prawdziwymi kurwa nami może być szokiem. Może się okazać, że przez całe życie, i pewnie tak jest, przez całe życie się okłamywaliśmy, kurwa. Przez całe życie byliśmy kimś innym, byliśmy produktem, kurwa, okoliczności, w ogóle miliona, kurwa, rzeczy. I nagle stajemy przed sytuacją, która wymaga od nas, no właśnie, cofnięcia się do kurwa momentu, kiedy to wszystko zaczęło się z nami dziać. Czyli jesteśmy znowu małym dzieckiem. I jeżeli jesteśmy w stanie do takiej sytuacji doprowadzić w swoim życiu, to to znaczy, że jesteśmy gotowi na usunięcie tych złych cech. Czy jesteśmy w stanie, czy jesteśmy gotowi, żeby odpuścić? No właśnie, kurwa. Jesteśmy? Bo to jest ciężkie. Jest bardzo, kurwa, ciężkie, żeby odpuścić tę walkę o swoją tożsamość. Jeżeli nie zdajemy sobie sprawy, że wszystko, co na nią do tej pory się składało, było produktem błędnie wyciąganych wniosków. Więc pomyślcie sobie, ile tu jest, kurwa, takich, kurwa, strzałów w pysk zawartych w tym, tak przecież, kurwa, do niedawna jeszcze oczywistym dla wszystkich pytaniu. Także pod tym kątem musicie zawsze patrzeć na kroki. No i dlatego jest to tak Tak poważny proces, tak długi, znaczy powinien być tak długi, jak mówiłem na początku tego cyklu. I rozpierdala mnie postawa ludzi, którzy potrafią te kroki pierdolnąć w 3 miesiące i jestem, kurwa, zmiana we mnie zaszła. Chuja zaszła, zrobiliście to powierzchownie, a potem, kurwa, wracacie do nałogu, tak jak, no niestety, już z tego co liczyłem, koło 60 chyba 5% ludzi z mojej grupy, a przypominam, że mija dopiero 7. miesiąc, odkąd wszyscy skończyliśmy terapię. Także kurwa polecam poważnie potraktować to, co ja mówię na temat kwestionowania no właściwie każdego aspektu terapii, bo na tym polega właśnie ta praca nad sobą. Każdy jest inny. <clears throat> Więc musicie co chwilę dostrajać się. Właściwie nie, przepraszam, kurwa. Musicie co chwilę dostrajać wszystko naokoło siebie do was. Nie możecie po prostu, to nie jest uniwersalny, kurwa, program, który pomoże każdemu w takiej formie, w jakiej on jest. Musicie, kurwa, jakby szukać tych wszystkich małych, małych trybów i dostrajać je <clears throat> do swojego rytmu. Jeżeli tego nie zrobicie, to właśnie, kurwa, to o czym ja mówię, można sobie spokojnie darować i po prostu czekać na nawrót. Jeżeli jeszcze dzisiaj zdążę, to zrobimy sobie, nie wiem, 7, może nawet 8 krok. Jeżeli nie, jak widać, kurwa, moja kondycja dzisiaj zatokowa nie jest najlepsza, dlatego że przyszedł sztorm nad Anglię i ja tak reaguję na kurwa dużą wilgoć. Ale postaram się jeszcze coś dzisiaj wysłać. Póki co to tyle. Pozdrawiam serdecznie, no i do zobaczenia wkrótce. Like, NieMaMowy. A i Shadow, jak zwykle.